Ostatni miesiąc czytelniczy nie był dla mnie zbytnio udany, niestety. Przeczytałem tylko dwie książki i to dwie książki, które jakoś bardzo nie zachwyciły mnie swoją fabułą, a do tego no później dostałem takiego doła czytelniczego i nic mi się czytać nie chciało. Ale nowy miesiąc, nowe możliwości, nowe książki, które możemy przeczytać, więc zabieramy się. Wybrałem sobie oczywiście cztery, no bo raczej w miesiącu nie czytam więcej niż właśnie trzy, cztery książki. I tak, mam nadzieję, że te, które wybrałem, jakoś bardziej zaangażują mnie w swoją historię i ta ich fabuła bardziej mnie wciągnie. Ale dobra, przejdźmy do konkretów. Pierwsza książka, na którą padł wybór, jest to polecenie od Marty, Dom Soli i Łez. Marta tą książkę przeczytała i w miarę jej się spodobała i stwierdziła, że mi też się powinna spodobać, także będziemy czytać i zobaczymy. E, historia rozgrywa się w nadmorskim pałacu, mamy dwanaście przeklętych sióstr, e, śmierć, żałobę i tańce, to jest taki mój skrót. E, Marta mi jeszcze dopowiedziała, że są tam e, takie mroczniejsze momenty, także zapowiada się dość ciekawie. I ta książka jest oparta o baśń o dwunastu tańczących księżniczkach. Także no, zapowiada się właśnie ciekawie, fajnie, zobaczymy. Chociaż ja już się nauczyłem, żeby opisom za bardzo nie ufać, ale skoro Marta poleca, to raczej będzie fajne, bo rzadko się zdarza, żeby Marta mi poleciła coś, co by mi się nie spodobało. Także będziemy czytać. Na drugi ogień pójdzie Mrok nad Tokyoramą, książka, na którą bardzo długo czekałem, chyba ponad dwa miesiące. Nie wiem, kto tak długo ją trzymał w swoim domu, ale w końcu trafiła i w moje ręce. Przecież inni też czekają na książkę do wypożyczenia, także nie trzymajmy długo książek, oddawajmy w miarę szybko. No i co? Co do tej książki mam dość spore wymagania. Mam nadzieję, że się na niej nie zawiodę, ale też jakoś bardzo dużo na jej temat nie wiem, także dobrze. I tak, mamy tutaj dystopijny świat, oczywiście problemy z klimatem, jakieś korporacje, które właśnie chcą bez przerwy zarządzać tym światem, główny wątek zemsty i oczywiście science fiction. Zobaczymy, czy mi się spodoba, miejmy nadzieję, że tak. I mam taką skrytą ochotę, nadzieję, że nagram na jej temat reading vloga, także możecie go wyczekiwać, ale to tylko taka delikatna zapowiedź, nic nie obiecuję. Tak. Z klimatów science fiction nie wychodzimy, bo kolejną książką będzie Player One. I tutaj muszę się przyznać, oglądałem film i teraz dopiero będę czytał książkę. Moja zasada brzmi na odwrót, ale niestety o książce nie wiedziałem, a film już oglądałem, ale spodobał mi się na tyle bardzo, że książkę też chcę przeczytać. Mamy tutaj właśnie ten wirtualny świat, do którego każdy dąży, żeby stać się kimś innym, no bo na to pozwala wirtualny świat, a nasz główny bohater w tym świecie poszukuje złotego jaja, który, które to jajo jest takim cyfrowym kluczem.
który ten klucz zostawił właściciel tej gry, ukrył go gdzieś w tym świecie wirtualnym i znalazca tego klucza posiądzie majątek i też będzie właśnie właścicielem tej gry. Także stawka jest dosyć duża i nie tylko nasz główny bohater będzie szukał tego klucza, no i napotka dużo problemów i tak dalej. Bardzo ciekawe, przynajmniej mi się bardzo podobał film, także książka mam nadzieję, że też będzie dobra. Przechodzimy dalej. Ostatnią książką, którą chcę przeczytać, jest Cień i Kość i tutaj tą książką jestem zainteresowany już od jakiegoś czasu, jakoś tak wychodzi, że ciągle ją przekładam, przekładam, ale stop, teraz sobie obiecałem, że na pewno ją przeczytam. Książka, która stała się dość popularna dzięki Netflixowi i serialowi, który się tam ukazał, i ja też chcę ten serial później obejrzeć, ale najpierw przeczytamy książkę. No i zresztą świat z potworami, bohaterka, która ma nieznaną sobie moc i czyhające na nią niebezpieczeństwo wydaje się na tyle ciekawe, że no ja jestem już pewien, że na pewno teraz w tym miesiącu sięgnę po tą książkę i ją przeczytam. I raczej będzie mi się podobała, ale nie wiem, po przeczytaniu się wypowiem. I to byłoby na tyle z moich planów czytelniczych. Mam skrytą, głęboką nadzieję, że w tym miesiącu będzie lepiej, że przeczytam więcej książek, że te książki będą no, bardziej ciekawe. Jeśli ktoś z Was przeczytał te książki i ma ochotę podzielić się swoją opinią na ich temat, to oczywiście zachęcam do działu z komentarzami. Również możecie podzielić się swoimi planami czytelniczymi. No i co? Zachęcam oczywiście do postawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli film Wam się spodobał. No i co? Do następnego razu. Cześć!